Na, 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 mam nos w buzi, mam nos w buzi, mam nos w oku, mam nos w oku, mam nos w oku, mam buzię, mam usta w nosie, mam usta w nosie, mam nos w ustach, mam nos w ustach, mam nos w ustach, mam oczy w nosie, mam oczy w nosie. Dzisiaj zdrapujemy mega pensję, wygrywamy tysiące, tysiące, wygrywamy i jedziemy na długie wakacje razem z Lotto, całą ekipą. No chyba, że nie, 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 nie wygramy. No i trudno. No, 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 no. No i trudno, jak nie wygramy, ale i tak pojedziemy na wakacje. He, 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 he. Bom, bom, bom! Bom, bom, bom! Bom, bom, bom! Siema, witajcie w Zdrapkach na wesoło!
Pięćdziesiąty drugi.
W pięćdziesiątym drugim odcinku Zdrapek na wesoło. Cześć, to ja.
To ja, ała! To ja.
A ja to pomocnik specjalistyczny.
Mistrzu drugiego planu, przywitaj się! Mistrzu!
Mistrzu drugiego planu! Jesteś?
Nie ma go! Mówi, że go nie ma. No to jak mówi, że go nie ma, to go nie ma.
Dobra, pozdrawiamy wszystkich widzów, widzów, widzów.
I ślijcie pozdro dla Mienia.
Słyszę...
Pozdrawiamy Olilo, Roxy.
Niam, niam, niam. Słyszeliśmy, że za mało piosenek. To mia- mieliście na rozpoczęcie.
<laughs>
A teraz mega pensja, mega pensja jest, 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 jest już, już w banku naszym, naszym.
Mamy dwie mega pensje po dziesięć złotych.
Czyli jednak mamy dwie mega pensje w banku, banku naszym, szym, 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 w banku naszym są dwie pensje nasze. Trzymaj jedną pensję.
Tak?
O nie!
O, klocuś znów klapnął. Puścił klocka.
Łeb. O nie, mózg mu odpadł.
O, a to peszek. Pamiętaj, pomocniku specjalistyczny. Mózg to ma każdy, ale rozum to tylko wybradzi. No dobra.
Czy ty wiesz? Czy ty wiesz, że trzeba pisać dużo rzeczy w komentarzach?
Jeśli nie wiesz, to napisz. <laughs> No dobra. Puszczajcie pozdrowienia. Jak ktoś chce, może do nas napisać.
Właśnie.
Tu macie maile.
I jeżeli, jeżeli ktoś wie, że trzeba pisać dużo rzeczy w komentarzach, niech, na, niech napisze wiem z wykrzyknikiem. Ale wykrzyknik takie, taka, taki znak, a nie litera W i W, krzyknik, tylko...
Chyba będą wiedzieli, o co chodzi. Więc co, pomocniku, zaczynamy zdrapywać?
Tak!
No to zapraszamy do naszego zdrapkowania.
Schowaj się, ty się połóż, ty się połóż. Czy ty wiesz, wiesz, że w komentarzu pi i i i i pisać musisz wszystko, wszystko. I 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 być z nami ciągle, gdy coś drapujemy. Nasze wygrane i przegrane też musicie z nami być, z nami przeboleć, z nami żyć. I idziemy spać. I zawsze pod koniec śpimy sek. Naprawdę.
Do zdrapywania.
Pojawiły się dwa nowe osobniki. Mega pensja z mega pensją. Bu, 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 bu. Wielka walka. Kto dostanie lepszy dom? B, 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 b. Oba dostaną takie same domy, więc po co się wieli? Bem, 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 bem. Wkracza tu Łyżuś. Rozdzielaj. Pu, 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 pu. Drugiego też. Pu, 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 pu. Starczy. Koniec scenki. Pięknie. Gdzie jest moneta?
No dobra.
A kto jest
Bo widzowie czekają, o co chodzi, na co czekają, nie wiem, o co tu chodzi.
No tak, stopnie wygranej. Mamy pierwszy stopień to pięć.
Mamy dziesięć stopni wygranych. Wystarczy.
<laughs>
Pokaż nam z przodu, bo to jest najbardziej interesujące.
Mega pensja!
I może przeczytasz, o co tutaj chodzi.
Czyli dostaliśmy dwie mega pensje? Uuu, mega pensja. Pensjonat może. Jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź dwa razy napis mega pensja na polu twojej liczby i wygraj, wy, wy, i wygraj główną wygraną.
Wiesz, o co chodzi? Nie, ja też. No dobra, czyli zaczynamy zdrapywanie.
Zrobimy sobie tak, że zdrapiemy tak, o, w rządku i, ja, i przeczytamy. trzydzieści jeden, jedenaście, dwadzieścia jeden, siedem, czterdzieści dziewięć. Co?
Nie da się zdrapać. Jeden, osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery.
Drugą stroną weź. Przekręć kawałek. O. I jak?
Tak samo. Trzynaście,
Tak samo beznadziejnie.
dwadzieścia cztery. Moneta nam się zdrapała albo farba. Dziewięć, osiemnaście, trzydzieści dziewięć. Czy ty wiesz? Wiem. Złotą czterdzieści siedem, trzy. W ogóle sprawdzasz te liczby?
Tak.
dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć,
Pojedynczo, pojedynczo.
dwadzieścia dwa, beznadziejnie się drapie. Może trzeba po prostu wyczyścić.
Zaraz zmienimy monetkę.
dwadzieścia dwa, osiem, czterdzieści osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć.
Niestety pierwsza zgrabka przegrana. Jesteśmy po zmianie monety.
Trochę lepsza.
Teraz rozgrzać ją trzeba.
czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, po prostu jest słaba farba. czterdzieści cztery, jedenaście i dwadzieścia jeden. Więc jeżeli chcecie kupić tą zdrapkę, jest fajna, tylko ciężko do zdrapania. Trzeba mocno trzeć. czterdzieści, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, trzynaście, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem,
O, tak świetnie. Bo kamera widzi.
jeden, dziewiętnaście,
No i dwa ostatnie rządki.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści dziewięć, piętnaście, dwadzieścia cztery. Dlaczego? Ciekawe, dlaczego nie mamy dwóch prawych rąk. O, mega pensja. A ile razy trzeba mieć?
Dwa.
A.
No to jeszcze raz i, i kończymy nagrywanie.
czterdzieści dwa. Nie. osiem. dwa. trzydzieści cztery.
No niestety, o,
Nic nie wygraliśmy, ale może wy coś zobaczycie. Więc macie chwilę.
niestety obydwie zdrapki okazały się tak zwane puste, więc lajkujcie
Subujcie.
i koment.
Tujcie. Jeżeli chcecie, to zasubkujcie.